W dzisiejszym odcinku razem z wami będziemy ogarniać sobie event halloweenowy w Fortnite. W pierwszej kolejności lecimy na nową mapkę, która się nazywa Złowieszcze Ziemie, ale możemy już zobaczyć, że jest autobus halloweenowy. Ale dobra, nieważne z autobusem, zobaczmy, mamy tutaj labirynt z kukurydzy, wielkie dynie. Dobra, znajdźmy jakąś broń, bo widzę, że tutaj mnóstwo ludzi leci. Ej, śliczna ta lokalizacja nowa. Jakaś muzyka tu zaczęła grać. O co chodzi? Dobra, możemy go pokonać? Dobra, pokonałam go. Ale co teraz? Dobra, i dostaliśmy jakieś nowe rzeczy. Rzucajmy tym, rzucajmy, zobaczmy, co się stanie. Okej, nie ogarnęłam chyba, ale to gdzieś poleciało, spoko. Ale w tak zwanym międzyczasie udało nam się zakończyć jedno z zadań, czyli znajdź i pokonaj Billy'ego. Dobra. Odwiedź złowieszcze ziemię oraz zaświaty. To teraz może polećmy do zaświatów? I ogólnie też jest multum nowych postaci, które warto byłoby zobaczyć, więc może zamiast do zaświatów bezpośrednio, to polećmy do bazy buntowników, bo tutaj też wygląda na mapie, jakby był event jakiś. Odkryjemy tą postać i wtedy sobie przebiegniemy do zaświatów i polecimy dalej. O, teraz chwilę się przyjrzę bardziej dokładnie temu autobusowi. Nie no, fajnie, fajnie naprawdę wygląda. Możecie mi napisać w komentarzu, który autobus lubicie najbardziej. Czy urodzinowy, halloweenowy, jeszcze był chyba na mistrzostwa. Więc piszcie w komentarzu swój ulubiony. Dla mnie zdecydowanie halloweenowy wygrywa. Ja uwielbiam to święto i eventy związane z tym świętem. Ciekawe, jaki będzie na Boże Narodzenia. Dobrze, już z daleka widać, że tutaj też są dynie. Ale mamy też jakąś postać nową, do której właśnie zmierzam, żeby zobaczyć, kto to, co to. Ojej, ktoś tu leci. Okej. Piłę sprzedaje. Dobra, okej. Ej, ale bardzo fajnie tutaj zrobili. Ciekawa jestem, czy coś z tej dyni wypada? Nie, totalnie nic. Ale lećmy sobie szybciutko do zaświatów, bo tam też jest postać. Mi się już co prawda na TikToku przewinęła, co to za postać tam się znajduje. Jestem bardzo przeogromnie jej ciekawa, więc lecimy szybciutko tam. Dobra, i pierwsza zmiana, którą już możemy zauważyć, to po pierwsze, wszędzie jest taki fioletowy shade, a po drugie, rzeka zmieniła swoje zabarwienie na czerwone. A czy coś...
Nie, czaszki dalej dają to samo, ale zdecydowanie jest o wiele bardziej creepy i upiornie. Zaliczyliśmy kolejne zadanie, które polegało na tym, żeby odwiedzić dwie lokalizacje, w których trwa właśnie event. To nie, spadłam. I dochodzimy do lokalizacji, do której tak dzielnie pędziłam, bo tutaj zasiada na tronie nowa postać. Możemy porozmawiać. Jest to Mephisto. I możemy tak, poświęcić 20 punktów życia, zdrowia za losową broń. Niedostępny w tym meczu. Albo zapytaj. No dobra, poświęćmy. O, faktycznie zabiera i nam daje. Okej, ej, ekstra. Ale już niedaleko, bo w posępnym przejściu też jest jedna postać, którą możemy odblokować, nowa. Więc lećmy zobaczyć na szybciutko, co to za postać. O nie, ktoś tu tupcze. Tup, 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 tup. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, nie. Dawaj! Okej, dobrze, udało się. Ja dzisiaj nie mam cela, to nie jest mój dzień, jak chodzi o taką grę. Ja chcę tutaj wykonać tylko event. Proszę się ode mnie odczepić. Dobra, i w międzyczasie dobiegamy, na szczęście tam widzę skrzynkę, zaraz podejdziemy. Tutaj też piłę sprzedaję, dobra, ale ja nie stać mnie, okej. Tutaj mamy aż dwie nowe postacie i myślę, że tam polecimy, bo i później może jeszcze tutaj, bo tutaj już nie zdążymy. Wydaje mi się, że w tym roku ten event jest o wiele większy, że w zeszłym roku był mniejszy, że nie było aż tyle nowych postaci i też nie było aż tak przyozdobiona. Dobra, tu spada Iron Manowa, ale dajmy sobie z tym spokój. Okej, na szczęście mi się udało. Jak się tego używa? Dobra, weźmy sobie miotłę. Użyjmy miotły. Okej, miotła wygląda tak samo jak w zeszłym roku. Ej, tutaj jest też przyozdobione. Dobrze, ej, fajnie to wygląda. Dobra, mamy pierwszą postać tutaj halloweenową. Ej, fajna. Naprawdę fajna. Można u niej kupić bazukę, ale niestety mnie nie stać. I tu jest druga postać. Ja tej skórki nie zdążyłam kupić. Dobra, on sprzedaje miotłę halloweenową. Dobra. Gdzie teraz? Do wielkiego lodowca? Możemy lecieć na miotle, to sobie od razu wykonamy questa. Czekajcie, zapiszmy sobie, śledźmy go. Dobra, mamy połowę, więc jak jeszcze dwa razy przelecimy, to myślę, że zaliczymy już questa związanego z miotłą Halloween. Okej. Mi się wydaje, że jakbym weszła tutaj, o tak wyżej, to wtedy dalej polecę i szybciej zaliczę tego questa. Może jeszcze tutaj wyżej trochę? Kurczę, ta górka będzie. Dobra, z tej górki skaczemy i zobaczymy, jak dużo zaliczę. Dobra. I lecimy, lecimy. Ej, może się uda całkowicie już zaliczyć, patrzcie.
Dobra, na szczęście. Ej, a w tej dyni jakby coś było. Patrzcie na to. Skrzynki były w dyni. Okej. Okej, powoli docieramy do ostatniej już lokalizacji, w której jest jakaś nowa postać i zobacz... Ej, patrzcie. On tam ma też dynię na głowie i chmury, ale chmury są chyba normalne, okej. Ale tutaj też jest bardzo dużo dyni, czyli dynie są w takich większych lokalizacjach chyba wszędzie. Wydaje mi się, że jest o wiele większy ten... Edward, nożyco ręki. Dobra, ja on sprzedaje miotłę, ale wiecie co? Ja tutaj kogoś mam. Ja mam tutaj stópki. <laughs> To było beznadziejne. A! Co jest? Co jest? Dobrze, została nam jeszcze tylko jedna postać do odblokowania, numer 12, który znajduje się na górze Olimp. I teraz tam polecimy. Patrzcie, nawet na mapie widać, że on tutaj ma tą dynię, widzicie? Tu też widzę dynię. Tutaj nie wiem, czy to są dynie, czy to są jakieś beczki. Ale tu na bank są dynie. W rafcie chyba w ogóle nie ma. No tutaj to wszędzie to jest. Lokalizacja halloweenowa. Tutaj też, ale tutaj też nie widzę. W rzeczach związanych z Doomem w ogóle nie widzę dyni. Dziwna. Bez kitu, zobaczcie jak widać, że on ma na głowie dynię. Ale jaja, lecimy tam. Patrzcie, jaką mu dynię założyli na łepetynę. Ale jaja. Tam też chyba ktoś leci, chociaż nie. Albo może. Ale my musimy tam polecieć, bo tutaj mamy postać do odblokowania. Co to się postać nie zrespiła? Tam jest. Jezu. No to trochę odszedł od tej lokalizacji, w której powinien się zrespić. On czy ona? Okej, strzelba i granat uderzeniowy. Czy mamy wszystkie postacie odblokowane nowe? Wychodzi na to, że tak. Więc możemy przejść jeszcze do questów. Musimy zebrać jeszcze jeden przedmiot. Piła łańcuchowa, no to nieźle. Czy będzie mnie stać na piłę łańcuchową? Po ile są te piły łańcuchowe? Kto sprzedawał? Nie on. 300 piła łańcuchowa, to jeszcze mnie nie stać. Ale zebrałam w międzyczasie jeden przedmiot, okej. Skrzynka Avengersowa na swoim miejscu. Dobra, złoto, muszę uzbierać złota. Pip, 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 pip. Nie, wierzę, no! Co to ma być? O, kolejna skrzynka Avengersowa. Nie wiedziałam, że w tym miejscu się respi akurat. Średnio. Przydałoby się wskoczyć do jakiegoś bunkra, bo tam jest dużo złota zawsze. To wygląda, jakby miał się otworzyć ten bunkier. Może tu posiedzimy? Ale mamy też questa, żeby zadać przeciwnikom obrażenia za pomocą Billy Bomby. Wydaje mi się, że tej Billy Bomby nie znajdziemy, że to wypada tylko z tego Billy'ego. Uhu!
Coś tu już jest, no nie. Ogólnie dopiero teraz się ogarnęłam, że tutaj zmienili nazwę i jest grządka bojowa? Co oni tutaj zmienili? Ej. O matko! Tutaj zrobili... Dobra, pokonałam bossa. Ale jaja. Patrzcie. Ej, ale ekstra zrobili! Nie ogarnęłam, że tutaj też jest jakaś zmiana. Nie! Zostaw mnie! Dobra, okej. Muszę się uleczyć. Chwilowo złapałam serio laga mózgu. I patrzcie, tutaj jest to, co mam ten. Tym też... Dobra, czekajcie, bo się zlagowałam, ale jaja, że tutaj też jest inaczej? Na pewno muszę się uleczyć, zanim stąd sobie pójdę. Billy Bomba. Na jakiej zasadzie działa ta Billy Bomba? Co jest? Przeciwnikom, czyli muszę zadać to wrogim bohaterom, czy wystarczy jak znajdę przeciwnika? Tak się zastanawiam. Tu ktoś leci. Gdzie on jest? Jak się tym zadaje obrażenia? No co jest? Ja na szybko wygooglowałam, że tą Billy Bombę to trzeba tutaj do domu wejść, zaakceptować zadanie z telewizora, wtedy pokonać tego Billy'ego i wtedy ma się tą Billy Bombę, nie? Ale... O! Czekajcie. Totalnie nie wiem, jak używać tej Billy Bomby, więc możecie mi napisać w komentarzach, jak to zrobić i następnym razem spróbujemy sobie jakkolwiek z nią poradzić. Mam też pomysł, żeby cały ten miesiąc już do końca był halloweenowy i horrorowy, więc jeżeli podoba Wam się taki pomysł, to zostawiajcie bardzo dużo łapek w górę, bo myślę, że kolejny odcinek to będzie FNAF, tylko że w Fortnite. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie, subskrybujcie i widzimy się następnym razem. Pa!